Osobę przede mną.
Ale ja się boję, że
Tak, uważamy na osobę przed. Nogi razem, nie? I mocno pracuje brzuch. Uwaga, 3, 4, hop. I powrót, stop. Jeszcze raz. Z tyłu. Kolano.
A, nie, coś
Tak. Do środka. I teraz 3, 4, hop.
A.
I stop. I jeszcze dwa razy. 3, 4, hop. Stop. I ostatni. 3, 4 i zostajecie. Trzymać, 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 trzymać.
O nie.
Trzymać. Mocno brzuch pracuje. Dobra, i staracie się włożyć nogę do środka.
Co to za
Jak tak.
Mądre.
I jest ciasno oczywiście, ale
Włożyłam!
ciasno, ale łatwo. Tak. No właśnie trochę tak specjalnie wymyśliłam, żeby było wam tak ciężko, żeby wam brzuch popracował trochę.
O Jezu.
Okej. Tak bez takich szaleństw. <laughs> Bujakowych. Okej, i przechodzicie do boku, czyli łapiesz za szarfę.
Może być.
Ale na siedząco.
Tak.
No, leżała pod
Tak.
O, no.
Że co?
Aha.
Tak, czyli jak siedzimy
Czyli zobaczcie, siedzicie tak, przekręcamy się, nie wiem, na prawy, lewy bok, obojętnie, może być na prawy, czyli trzymamy się dwoma rękami, później przekręcamy się, ale trzymamy się, a później się
na prawy, niech będzie wszyscy. Tak. O, i zostajemy.
No,
Jakby co, można się spotkać z sąsiadką, ale się nie stresujemy tym. O!
Nie
Ja widziałam.
No,
Może kiedyś dojdę do tego twojej jogi, żeby być równolegle do podłogi.
Tak, powrót i zamiana na drugą.
Teraz słuchajcie, na drugą stronę, czyli znowu siedzimy, przekręcamy się na drugą stronę, trzymamy się i znowu siadamy.
Oczywiście hamak masuje, ale też przyzwyczaja skórę trochę jak na pole będzie bolało, nie?
No.
Niektóre pozycje bolą.
Czuć.
Akurat masuje tu.
Ale rurka boli bardziej.
A, w tą stronę jakby kurde lepiej.
Aga, rurka boli bardziej.
I powrót.
Ale fajne to. To boli. No.
No może tak być. Bo zaraz będzie tak znowu, bo jeszcze druga noga.
Dobra, czyli z tej pozycji możemy wyciągnąć prawą, a lewą zostawiamy.
O, na przykład.
Okej, znowu otwarte biodro i wchodzicie do przodu. Tak, noga luźno. Chodzi o to, żeby rozciągnąć biodra mocno, tak jest. Ręce szeroko.
A.
Tak, Aga, nie szaluj. A wiem, bo patrz, zobacz, jakbyś miała stopę tak, to by ci było lepiej z równowagą.
No zdecydowanie.
Ale to fajne.
Tak, rozciągamy.
To ma być zgięte czy wyprostowane?
Zgięta.
A, to zgięte. Dobra, i teraz przechodzimy na
Lewa mniej.
Tak, wkładacie bark lewy i otwieracie klatkę.
drugi. Nie ta noga. Na razie otwieramy, później się złapiemy.
Kto nie ma takiego zakresu, po prostu łapie się za plecami, a kto chce mocniej rozciągnąć bark, ręka za szarfę.
I teraz przekładamy rękę za szarfę.
Jak tu Ania. I staramy się złapać z tyłu. O.
Ja się kręcę. Zobacz, sobie świetnie radzę.
Cycek mniej mieć.
Bo szarfa powinna być powyżej cycków.
Właśnie chciałam, czyli nad cycki.
Powrót. Dobra, i wchodzimy w huśtawkę. Synchron z sąsiadką. Uwaga. 3, 4, hop.
3, 4.
I hop.
Już? Przepraszam.
Stop, bo to jest na razie raz. I znowu. Nie.
Będziesz liczyć?
Jeszcze tak, 4 razy, czyli 3. Jeszcze.
Ja ty odliczysz potem.
Trochę wzmacniania. 3, 4, hop. I stop. Tak. 3, 4, hop. I stop. I ostatni 3, 4, hop. I zostajecie.
A, zostajemy.
Zostajemy, zostajemy w tej pozycji.
A, w tym sensie. Hamuję.
Dobra, i wkładacie nogę do drugiej.
Nie kopnęłam się za bardzo. Nie, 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 spoko. Ja patrzyłam się na ciebie, więc wiesz.
Już wygląda.
Patrzę się.
Tak, i jesteśmy na huśtawce, czyli za mocno się huśta, trochę się stopuje i znowu na jedną stronę przechodzimy. Teraz powinno być trochę łatwiej, jak już to miejsce jest. Ale dlatego lepiej jest mieć w długich spodniach.
Jak się przekręcasz na bok, to zawsze o ręce jest na boku się trzymasz.
Jak to można?
Tak.
Oj, poczekajcie na mnie.
To hamak roluje trochę jak rolka.
Spróbuj wejść samą pośladkami.
Akurat to najmniej przyjemne miejsce. I zmiana druga.
I później zmiana druga, czyli znowu przekręcamy się na bok.
O. Trochę lepiej.
O, tak. Dobra. I wychodzimy z hamaka, wchodzimy w krzesełko. Nie, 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 wchodzimy w krzesełko. Akurat jak wyszłaś.
O, i tu by się przydała koszulka z długim.
Tak, i to jest ten moment, kiedy chcemy mieć koszulkę z długim rękawem. Aha. I właśnie no, osoby, które są pierwszy raz, lepiej mieć ręce wyżej, bo trochę odciąża. Tak, ale nie wisimy tutaj, tak, tylko aktywna postawa, czyli ściągnąć łopatki, klatka do góry, żebyście nie wisiały, tylko trzymały się dobrze.
Biust do przodu.
Okej. I przechodzicie do przodu na palce. Ilona pokaże.
A.
Tak. No i tak.
A, fajne to.
I do tyłu. Uwaga na sąsiadkę. I znowu do przodu. Hop. Ekstra. I do tyłu. Jeszcze i znowu do przodu. Kto ma skarpety, się ślizga, ściąga sobie z pięt.
Ja nie mam skarpet ślizgów.
Tumek. <laughs> I do tyłu.
Ja nie mam skarpety takie. No dobra, to się synchronizuję.
Tak, suche stopy, ja wiem, o co chodzi.
A tu też jest
Ja już to nie zrobię, nie wiem. I znowu do przodu i to jest pozycja deski, nie?
Do przodu.
Czyli chowacie biodra. Ilona trochę za bardzo się tu wygina. O właśnie. Dobra, i do tyłu i zostajecie z tyłu, ręce za głowę, dłonie za głowę, spięty pośladek i otworzyć sobie klatkę i luźno, luźno. Znaczy na tyle, ile możemy, bo akurat hamak jest tam, gdzie leci powięź odpowiedzialna za stresy wszystkie. Więc jak jest mocno spięta, to będzie bolało tam, gdzie jest hamak. Ale to staracie się oddychać, nie napinać. Chyba że bardzo mocno boli, to sobie trochę zmienić ustawienie tego hamaka wyżej, niżej. Dobra, ręce puścić, otwórzcie klatkę, głowa też luźno.
Dłonie wracają za głowę, głowa przedłużeniem całego ciała. I z wydechem dłoń leci do kolana, raz jedna, raz druga strona. Tak jest. Staramy się jak najmniej ruszać biodrami. Izolujemy ten ruch, nie? Czyli jak biodra w górę. <laughs> Nie ruszaj się, Aga. Czyli nie ruszamy się, tak? Raz jedna, dostaw rękę, raz druga. Dostaw rękę, raz jedna. Tak. A biodra się nie ruszają. I z wydechem jest ruch, wdech, powrót i z wydechem jest ruch. Okej, stop, dłonie razem, złapcie się i zegnijcie kolana, biodra do dołu i głowa luźno. Tak jak taki worek z kartoflami. Tak, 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 żeby się tak wyciągnąć ten kręgosłup. Oj. Tędy. A, tu, okej.
A pod pachą to włożyć wodę?
No, bo mnie tutaj tu ciągnie, mnie pod pachą.
Stopa jesteś trochę za nisko w ogóle. Weź trochę do góry.
Co to chcesz to zrobić?
No żeby trochę wyżej.
Dobra, i wstajemy.
Teraz bo musisz tutaj mniej stać. No teraz troszkę nisko jesteś
A, żeby niżej
Okej.
Tutaj biodra.
hama.
Znaczy wyżej, wyżej.
Niżej hama.
Znaczy tak za wysoko miałeś.
A, niżej powinnaś być, no.
Tak miało być.
A, że niżej hama, dobra.
No, no, no. Ale nie aż tak bardzo.
Łapiemy za końcówkę właśnie łyk wody, kto chce.
Tak wyczuć. Teraz dajesz do góry nogami, tak? No tak.